Witam w drugiej części budowania szafki narożnej. Dzisiaj wstawimy łączniki. Do tego użyję kołka i konfirmaty i spróbujemy zaadoptować do płyt meblowych te łączniki. Kładziemy koło szafki. W oknie frontu obrócimy je funkcją R. Następnie funkcją przesunięcia dostawimy do płyty meblowej. Mamy już w tej chwili kontakt płyty meblowej z łącznikiem, wobec czego wchodzimy do płyty, do podzespołu łączniki i przejmujemy. Pozostało nam tylko je ustawić. Wartość w X będzie 0, w Y połowa szerokości, w Z połowa grubości płyty i cały zestaw będzie miał szerokości w całej szerokości płyty, więc B. I tym sposobem łączniki są zabudowane. Przeniesiemy je do drugiego boku poprzez zastosuj z innego obiektu. Już mamy. Pozostał nam jeszcze tutaj ten tylny wspornik. I analogicznie zastosuj z innego obiektu. Zatwierdzamy. I to by było na tyle, jeżeli chodzi o boki i wieniec dolny. Został nam wieniec górny do zrobienia. I tu analogicznie przejmiemy z tego obiektu, przy czym ustawienia będą już troszeczkę inne. W X będzie 0, więc się zgadza. W Y musimy zastosować szerokość płyty minus połowa tego, co nam zostało, czyli 520. W Z będzie bez zmian, jedynie szerokość będzie 520.
Sprawdzamy. No i łączniki mamy wstawione. Pozostało nam jeszcze wstawić łączniki tutaj. I wtedy będzie komplet. Aby to zrobić, kopiujemy ten podzespół łączniki, wchodzimy w ustawienia i teraz co zmieniamy? Tutaj będzie długość płyty minus 520 przez 2, w Y będzie 0, w D zostanie tak samo, szerokość będzie tak samo, jedynie w osi Z musimy obrócić o 90 stopni.
Aber können wir, <clears throat> falls wir das dann freischalten, können wir dann gucken, ob dann die Lizenz nicht wieder an
I tym sposobem mamy szafkę skręconą.
dass sie dann frei sind.
Żeby nam się to nie rozwaliło, zrobimy z tego w tej chwili grupę. Projektowanie, zdefiniuj grupę, narożna. I to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. W kolejnej części zrobimy kosmetykę, czyli fronty i plecy. I szafka będzie gotowa. Dziękuję za uwagę. Subskrybujcie kanał i zostawiajcie lajki. Na razie.